No i co tam słychać? Dzień dobry, łączymy się w trakcie dnia. Właśnie jest 15 minut przerwy pomiędzy jednym spotkaniem a drugim spotkaniem, a dzień się jeszcze nie zakończył, ale o kilku jeszcze rzeczach będę Was dzisiaj informował. No jestem ciekawy, czy ktoś jest, czy ktoś pojawi się. Moi drodzy, fajna historia rano. Spotkaliśmy się, tak jak zresztą Wam to awizowałem na porannym spotkaniu, spotkaliśmy się z naszymi konsulami honorowymi. We Wrocławiu mamy 25 honorowych konsulatów, znaczy nie, 25 konsulatów, w tym 23 są honorowe, 3 mamy zawodowe, bo mamy zawodowy konsulat Ukrainy, do którego za chwilę wrócę, zawodowy konsulat Węgier i zawodowy konsulat oczywiście Niemiec. No i 23 konsulaty honorowe. No i super akcja, która wzięła się z pomysłu konsula honorowego Indii Kartika Jory. Przygotowany został taki wrocławski paszport, który będzie licytowany no właśnie 30 na finale Orkiestry Świątecznej Pomocy. Także jeżeli macie ochotę mieć taki wrocławski paszport, który jest w istocie symbolem, no właśnie otwartości miasta, tego, że jesteśmy miastem otwartym, miastem wielu kultur, miastem tolerancyjnym, no to możecie sobie właśnie taki paszport, moi drodzy, wylicytować. Spotkaliśmy się w tym celu właśnie z naszymi konsulami. No dobra, o czym ja was jeszcze informowałem? A później właśnie z tego spotkania poszedłem, witam ponownie wszystkich, a z tego spotkania poszedłem prosto do nowo otwartego konsulatu właśnie zawodowego Ukrainy. Po wielu latach starań udało się uzyskać zgodę rządu i prezydenta Ukrainy we Wrocławiu, w którym mieszka przecież na co dzień prawie 100 tysięcy Ukraińców, będzie wreszcie konsulat zawodowy, generalny. Dotychczas Ukraińcy musieli jeździć do Krakowa. Tam była właściwość miejscowa tego jakby spraw, które tutaj mamy do załatwienia, mają obywatele Ukrainy we Wrocławiu. A teraz już nie będą musieli jeździć. To wszystko będzie można załatwiać tutaj, moi drodzy, na miejscu. Także bardzo, bardzo się cieszę. Spotkaliśmy się z panem konsulem. Także jeszcze raz panu konsulowi Tokarowi życzę naprawdę życzę wszystkiego dobrego po prostu. Żeby mu się dobrze pracowało i dobrze mieszkało we Wrocławiu. Słuchajcie, dobra, no i w ogóle fajne miejsce na Nankiera. Jak będziecie przechodzić, zobaczycie zapewne ukraińską flagę. To właśnie w tamtym miejscu, pod tamtym adresem jest konsulat Ukrainy. To także informacja dla wszystkich mieszkańców, dla wszystkich Ukraińców mieszkających we Wrocławiu. Dobra, i co ja Wam tam jeszcze chciałem opowiedzieć tak na szybko, korzystając z tej krótkiej przerwy takiej higienicznej, <laughs> można powiedzieć, ale że ja lubię gadać, lubię się z Wami spotykać, to co ja poradzę. To kolejny raz się połączyłem. A, w ogóle właśnie, słuchajcie, wydrukowałem sobie coś takiego. Tak wygląda szkoła przy ulicy Kłodnickiej, którą w tej chwili remontujemy. To jest szkoła podstawowa numer 20. Co tutaj, no fajnie to wygląda, nie? Słuchajcie, robiliśmy dach, robiliśmy elewację, robiliśmy jakieś tam pomieszczenia piwniczne, robiliśmy otoczenie bloku sportowego, przebudowa przyziemia, no jakieś tam kwestie przeciwpożarowe, także fajnie to wygląda. Fajnie to wygląda, elegancko. Ważne, żeby dzieciaki mogły w fajnych warunkach się uczyć, ale także zaglądałem i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę pełną parą idą prace przy budowie 700-metrowego mostu nad Odrą. To jest część Alei Wielkiej Wyspy. W tej chwili można sobie to, jeżeli tam pojedziecie, to będziecie mogli się o tym zresztą sami przekonać. Myślę, że pojedziemy tymi nowymi mostami, że pojedziemy Aleją Wielkiej Wyspy już w roku 2023. Całość nas będzie kosztowało ponad 230 milionów złotych. Raz jeszcze połączenie Alei Armii Krajowej ze skrzyżowaniem Mickiewicza i Paderewskiego. Także zachęcam Was. Zresztą pokazujemy właśnie na materiale z drona, jak to wszystko wygląda. Wydaje mi się, że to ciekawie jest sobie zobaczyć. Dobra, lecimy, moi drodzy, dalej. Za chwilę mam spotkanie z Radą do Spraw Osób z Niepełnosprawnościami. Za chwilę, Karolinko. Cały czas coś tutaj, słuchajcie, przychodzi. A, już wiem, co chciałem powiedzieć. Chciałem powiedzieć, aha, to jest podsumowanie na dzisiejsze... A, to są dane Centrum Zarządzania Kryzysowego. Słuchajcie, uważamy na silne wiatry, tak? Uważamy na silne wiatry, ale jak teraz przeglądam ten raport naszego Centrum Zarządzania Kryzysowego, to bez jakichś większych może awarii. Czasami zdarza się, że konary drzew spotkamy gdzieś połamane. No to wszystko właśnie efekt tego silnego, silnego wiatru. Słuchajcie, no jest tak z ciekawości, na przykład Komenda Miejska Policji, słuchajcie, odnotowała, no tak, już odnotowała kilkadziesiąt różnego rodzaju zdarzeń drogowych, ale także wystąpiły interwencje właśnie związane z tymi silnymi, silnymi wiatrami. No dobra. Zostawmy na razie raport CZK, bo ja chciałem powiedzieć, moi drodzy, o tym, że we Wrocławiu na początku tej kadencji samorządu przyjęliśmy wrocławski program in vitro, w ramach którego, słuchajcie, już na świat przyszło 120 dzieciaków. 120 w ogóle superanckich dzieciaków. To jest ten nasz miejski program leczenia niepłodności metodą zapłodnienia pozaustrojowego i to jest dla mieszkańców Wrocławia. Bardzo się z tego cieszę. Słuchajcie, dotychczas do programu zgłosiło się prawie 1000 par. Prawie 1000 par się zgłosiło. Warto było, warto było. Absolutnie warto było. Z tego prawie 1000 par ponad 600 zakwalifikowało się. I słuchajcie, pierwsze dziecko przyszło na świat w połowie lutego 2020 roku, no a później jeszcze przyszło na świat 119 fajnych wrocławskich pociech, także, a kolejni rodzice czekają na swoje dzieci, także chcemy ten program kontynuować, chcemy dawać szczęście. Przeznaczamy niecały 1 000 000 złotych na ten program, ale warto, ale po prostu warto. Warto dawać ludziom, słuchajcie, szczęście. Dobra, i co ja wam jeszcze chciałem powiedzieć? Tak, wiatr, to uważamy cały czas, wieje jak cholera, także moi drodzy, uważajcie, dobrze, na siebie. A ci, którzy palą w piecem czymś złym i niedobrym, i to jeszcze w takim piecu pozaklasowym, to muszą się liczyć z tym, że mogą zostać nakryci przez Straż Miejską. Moi drodzy, w zeszłym roku 7 tysięcy kontroli Straży Miejskiej, która przy pomocy dronów, które są odpowiednio wyposażone, patroluje i zagląda w te miejsca, gdzie jest podejrzenie, że palimy czymś niewłaściwym, czyli w istocie trujemy się, trujemy siebie i innych, tak? A o życie i zdrowie chodzi, to jest, moi drodzy, najważniejsze. Także bardzo Was proszę, żebyśmy tego nie robili. Mamy najlepszy w kraju program wymiany pieców. Zróbmy to, bo jak nie, to mandaty w zeszłym roku prawie 150 mandatów. No i zwiększamy kontrolę. W tym roku także zwiększamy kontrolę. Trudno, klimat, ochrona klimatu, czyste powietrze to są absolutnie rzeczy priorytetowe, dlatego będziemy to robić. Dlatego to jest dedykowane wszystkim tym, którzy jeszcze nie wymienili swojego starego, pozaklasowego źródła ciepła. A jeżeli macie obawy, że po wymianie będą rachunki droższe, bo będzie to piec albo gazowy, albo elektryczny, to nie obawiajcie się, bo mówiłem o tym dzisiaj. Można liczyć na wrocławski program osłonowy. Pomyśleliśmy i przygotowaliśmy taki wrocławski program osłonowy, który ma wspierać tych, którzy mają wyższe opłaty za ogrzewanie, właśnie z tytułu zmiany źródła ciepła na gazowe albo na prąd i jednocześnie spełniają kryteria dochodowe z ustawy o pomocy społecznej. Także możecie być pewni, że jeżeli Wam będzie brakowało, to tutaj jest przygotowana pomoc. No i słuchajcie, i szopy są coraz popularniejsze we Wrocławiu. Oczywiście chodzi o szopa, który jeździ, który zbiera odpady po naszych osiedlach, czyli samochód zbierający odpady problemowe. W skrócie SZOP. Nie chodzi o zwierzątko, tym razem mowa o samochodzie. I słuchajcie, w zeszłym roku, kiedy pierwszy raz ten samochodzik wyjechał, zebraliśmy 100 ton odpadów. Bardzo różne rzeczy oddawaliście. Jakieś tam stare żelazka, radia, zużyte baterie, resztki farby, no wszystko to, z czym nie było do końca wiadomo, co zrobić. I można cały czas z tego rozwiązania korzystać. Także SZOP jeździ po wrocławskich ulicach, na stronie Ekosystemu znajdziecie, moi drodzy, szczegóły, jak to wszystko wygląda. No i co? 3 minutes to go. No to tak, 3 minuty do kolejnego, moi drodzy, spotkania. No to dziękuję Wam za takie popołudniowe, fajne połączenie. Dla mnie to jest chwila relaksu, zebrania myśli i tu uderzamy dalej. No to trzymajcie się, dobrego popołudnia i uważajcie na siebie, żeby was wiatr nie porwał. Pa, pa.